Dzień dobry. Czerwiec, 9 czerwiec. Tym razem jestem nie w Iławie, ale w Ostródzie. Właśnie tam z tyłu za mną jest taka wielka brzoza. No, olbrzymia, dawno nie widziałam takiej brzozy. Tam leży mój plecak, torba, bo tutaj sobie zrobiłam poczekalnię, ponieważ spóźniłam się na pociąg z Ostródy do Iławy. W Ostródzie mieszka moja mama, byłam dzisiaj. I tutaj właśnie w odległości 300 metrów od dworca kolejowego jest takie ładne miejsce z brzozą. Jest tu również bulwar, który otacza jezioro Drwęckie. Teraz odwracam się w ten sposób, żeby widać było to jezioro Drwęckie. Takie piękne jezioro. No, a chyba Iława ma ładniejsze jednak jezioro. No ale jest też w mieście Ostróda jezioro Drwęckie. Podobne jest, podobne jak w Iławie. W centrum miasta jest jezioro. W Iławie też w centrum miasta jest jezioro. No, Ostróda ma 33 tysiące, jak podaje informacja z internetu, 33 tysiące mieszkańców. Położona jest w województwie warmińsko-mazurskim, na Pojezierzu Iławskim. I położona jest nad jeziorem Drwęckim i przez Ostródę przepływa rzeka Drwęca, która wpada do Wisły. No i proszę jeszcze spojrzeć, jakie to ładne miejsce tutaj, tak niedaleko dworca się znajduje. Stoją tutaj w tym miejscu przycumowane różni ludzie. Bardzo przyjemnie się tutaj czeka. Wieje lekki wiaterek, ale nie wiatr, ale chłodno się tutaj wieje. No. Proszę, tak się odwrócę, żeby można było zobaczyć. No i zaraz będę się zbierała, żeby zdążyć na następny pociąg. A ten film zrobiłam na prośbę innej klasy, w której znajduje się Julia, Wiktoria, Marzenka, Michał, o, tutaj do was, Grzesiu i Dominik. I pozdrawiam ich wszystkich. I do zobaczenia jutro na zajęciach. Jeszcze raz pozdrawiam.